Robert Lewandowski wzgardził Galą Mistrzów, nie raczył się pojawić. Wielki nieobecny Gali Mistrzów Sportu. Robert Lewandowski wciąż goni za marzeniami, rozwijając swoją karierę w słonecznej Barcelonie. Niestety, zaledwie kilka dni temu okazało się, że Lewy w styczniu nie zagra w lidze hiszpańskiej, ponieważ organizatorzy podtrzymali decyzję o jego zawieszeniu na 3 mecze. Piłkarz mimo wszystko przykłada się do treningów z FC Barceloną, by łatwiej mu było grać i komunikować się z kolegami z drużyny. Z tego względu nie mógł przylecieć na galę Mistrzów Sportu, która odbywa się w Warszawie. Anna Lewandowska nie była w stanie ponownie zastępować męża na ważnym wydarzeniu, ponieważ przebywa właśnie na kongresie Bahaty, co jest dla niej bardzo ważne. Żona gwiazdy sportu realizuje się w tańcu, który chce wdrożyć do własnego biznesu. Wymyśliła, że rozwinie działalność i swoje umiejętności taneczne, by wdrożyć układy w planie treningów, które udostępnia w swojej aplikacji. Trzeba przyznać, że żona Roberta oddaje się swojej pracy, a jej mąż nie ma nic przeciwko temu. Na galę wysłał równie godne zastępstwo. Chociaż jedna z najbardziej uwielbianych par polskiego show biznesu nie pokazała się w ojczyźnie, to wciąż zamieszkuje w niej mama sławnego sportsmana, Iwona Lewandowska. Kobieta z gracją zaprezentowała się na ściankach, gdzie zapozowała do zdjęć w błysku fleszy. Co więcej, wyróżniła się na tle gwiazd, którym wybrały kreację w ciemnych kolorach. Mama Roberta zaprezentowała się w długiej różowej kreacji z niewielkim rozcięciem i odsłoniętymi ramionami. Całość uzupełniła skromną biżuterią. Na bankiet zabrała jedynie swojego partnera. Okazuje się, że na imprezie pojawiła się jedynie w towarzystwie partnera.